Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam w moim kanale. I mamy pierwsze uruchomienie. I ściągnęliśmy BIOS, zaraz pokażę co i jak. Zestawu MKG 7300 0 ATX 06 2015. To tak, po kolei. Mam nadzieję, że to będzie widać. Na stronie Asusa mamy BIOSik, jest wersja 2.7.02. Pewnie tego nie za dużo widzicie, ale będę mówił. Mamy go ściągniętego. Jest wersja Maxim, plik się nazywa Maximus-7-Hero-Asus-2702 cap. Jak walniemy renamera, to się robi M7H. No i M7H mamy przegrane na USB. Wpinamy sobie w USB ten, który jest obok przycisku Asus ROG do aktualizacji, ale będziemy i tak wchodzić do BIOSa, pierwsze uruchamianie robić i tak dalej, także pokażę Wam bardziej wizualną wersję niż tą mrugającą, o której już robiłem raz materiał, więcej nie trzeba. Możecie sobie znaleźć na kanale. Także to mamy ściągnięte, tutaj jeszcze jakieś coś, a tutaj jeszcze, o, że ściągnięty plik, tak. W ogóle czy to widzicie? Mam nadzieję, że widzicie. Czasem się robi, czasem nie, ten balans bieli jest masakryczny. No dobra, to także to mamy załatwione, możemy się odłączyć. Możemy się tu podłączyć i sprawdzimy zaraz. Mamy już kable wszystkie podłączone, ale jeszcze go nie odpalałem, także nie wiem nawet, czy płyta świeci. Chyba wszystko. Zasilacz. Płyta się zaświeciła. Tu, start, reset, tutaj, tak, no signal detected. Klawiaturę tu mam, myszkę w razie czego mam, włączoną. No to co? Palimy tę rakietę. Kuler chodzi. Pstryk w zasilaczu. Podniesie się, dobrze. Jeszcze raz. Jeśli by... O dobra, zaświeciło się zasilanie. Mruga. Mem OK. Pamięci świecą. Kody się zmieniają. Mamy BIOS. F1. Działa. Zobaczmy, jaka jest wersja BIOSu. Myszkę mamy? Mamy. Dobra. English. Tak. Podkręcony procek oczywiście nie jest. Main, główna strona. BIOS mamy 11.04, więc uuu, jaki stary. <laughs> Długo musiała leżeć. No także wbijamy się od razu w EZ.
Tuning, dobrze myślę? Nie, przepraszam, krzywo spojrzałem. Cancel Tools, oczywiście nie Z Tuning Tools. Asus EZ Flash 2 Utility, mamy M7H. Do you read? Do you want to read? Yes. Maximus Hero 2702, tak, 27 kwietnia 2015. Ostatni biosiki mamy. No i jedziemy z aktualizacją. Także jeśli byś nie miał dostępu do internetu na przykład i nie wiedziałbyś, no może nie, musiałbyś chociaż kawałek mieć, żeby ściągnąć BIOS. <laughs> To możesz sprawdzić, ale jakbyś nie miał na przykład, bo na stronie w tej płycie, tam w tych w plikach, przynajmniej mi nie pokazało, że jest renamer. Tutaj jest tylko BIOS, pokazuje 9, ale nie pokazuje więcej, więc nie wiem, czy mi się coś nie odświeżyło, czy co. A tutaj są BIOS Utilities, jest BIOS Updater, BIOS Updater, więcej mi nie pokazuje. Nie wiem, czy to kwestia strony, że się nie odświeżyła, czy co, ale w manualu, w instrukcji masz w pudełku manual, tam jest napisane, na jaką nazwę trzeba zmienić. W tym wypadku, jeśli w Twojej płycie, w tym wypadku, jeśli chodzi o Hero, to nazwa musi być M7H. Jeśli byś miał formułę, no to musisz zmienić nazwę na M7F. Proste, nie? W innych płytach jest trochę trudniej, <laughs> ale też dobrze. I przypominam jedna ważna rzecz. Zasilacz, jak upgrade'ujesz BIOS, warto, żebyś miał UPS-a, w ogóle do kompa warto, żebyś miał UPS-a i warto, żebyś miał go w tym momencie podpiętego do UPS-a, bo gdyby było małe przepięcie prądu, nieraz jak masz światło włączone, to mrugnie ci tak w domu, nie? Tam telewizor oglądasz, mrugnie, może zgasić telewizor na przykład, a w kompie tylko czasem mrugnie i komp nawet nieraz się nie wyłączy, czasem się zestartuje. A jakby coś takiego było, jakbyś nie miał UPS-a, to podczas aktualizacji BIOSu miałbyś po prostu z płyty brika, cegłę. Trzeba by było iść na flashowanie BIOSa. Dobra, zobaczmy, jak tam płytka, czy nam wstanie. Jak nam wejdzie, F2 odpaliła się bardzo ładnie. A, jeszcze tutaj ROG, to jest ROG, zapomniałem. To jest płyta ROG, więc ona będzie tutaj. iROG Updating, nie wyłączaj kompa, niech się tam skończy. iROG 1 będzie, może jeszcze więcej, widziałem najwięcej chyba iROG 1, iROG 2, iROG 3 jeszcze szło, więc zobaczymy, ile tego będzie. Czasem jeszcze restarty między tym są, o właśnie, restart jeszcze raz, jeszcze raz. I tak w kółko! <laughs> Do końca świata i jeden dzień dłużej, albo nawet dwa. Także no płytka wstała. No zobaczmy, ona wpuści nas, czy jeszcze... A, iROG 3, dobrze. Jeszcze idzie iROG 3.
Na szczęście szybko to idzie, nie trzeba długo czekać. A my zaraz, jak tylko to się skończy, rozkładamy gratę i montujemy. Przestawiam kamerę. <laughs> Wyczyszczę procesor z tej pasty. No dobra, puszczasz nas już czy nie? Tak, F1 możemy wejść. Main Extreme nas na razie nie interesuje. Main 2702, mamy BIOS zaktualizowany. Bardzo fajnie. No to tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out.